Drodzy bracia i siostry, rzeczywiście temat modlitwy jest bardzo szerokim tematem. Nie jesteśmy w stanie dzisiaj wyczerpać go. Nie ma takiej możliwości, ponieważ musielibyśmy też odnosić się do różnych miejsc w Bożym Słowie. I rzeczywiście to, co było przez naszego brata tutaj odczytane i powiedziane, jest ważnym aspektem. Zresztą uważam, że słusznie, że ten fragment został przeczytany, ponieważ on bezpośrednio nawiązuje do uczniów Chrystusa. To jest fragment, który odnosi się właśnie do uczniów, czyli jeśli ktoś chce go zastosować w swoim życiu, a nie jest uczniem, to nie ma takiej możliwości, bo fizycznie nie jest w stanie tego wypełnić, czego wymaga od nas Chrystus, jeśli chodzi na przykład o, o modlitwę. I tutaj rzeczywiście było o tym wspomniane, że chwilę wcześniej właśnie w Ewangelii Mateusza z szóstego rozdziału takie ogólne zasady, które poprzedzają tą wzorcową modlitwę pańską, o której mówił Pan Jezus. I nie wiem, czy zauważyliście, ale no miliardy ludzi na całym świecie modlą się tą modlitwą. I u nas może było podobnie tak kiedyś, że my również się modliliśmy, ale bez żadnej refleksji dla naszego życia. To po prostu było coś wyuczonego w nas. My to odmawialiśmy z racji tego, że w takiej wierze czy też religii się wychowaliśmy. Ale patrząc na, na te fragmenty, które właśnie były tutaj odczytane i omówione, to takie ogólne zasady z tego szóstego rozdziału Ewangelii Mateusza to, to jest być szczerym przed Bogiem ze swoją modlitwą. Nasz Bóg nie jest Bogiem, przed którym można się ukryć. Pamiętamy, że gdy w Kościele rzymskokatolickim chodziliśmy do spowiedzi, ja mogę powiedzieć to na swoim przykładzie, to kalkulowałem, co mogę powiedzieć, a czego nie. Dlaczego kalkulowałem? Dlatego, że wstydziłbym się, gdyby nie zostało mi odpukane. Więc chciałem powiedzieć to, co nie będzie mnie za bardzo stawiało w złym świetle, więc takie standardowe grzechy powiedziałem, ale też musiałem mieć tą pewność, że zostanie to odpukane przez, przez księdza. Ale to było bardzo głupie myślenie, ponieważ uważałem, że Bóg nie zna mojego życia, nie zna moich grzechów. Uważałem, uważałem, że coś mogę przed Nim ukryć, a wiemy, że nic nie pozostaje w ukryciu przed Bogiem.
Więc jeśli my się modlimy, rzeczywiście nie powinniśmy być jak obłudnicy. Na czym ta obłuda polegała? Czy ta obłuda polegała na tym, że ci ludzie modlili się publicznie? Ja uważam, że nie. Nie o to chodziło. To wynika jasno z kontekstu. Obłuda polegała na tym, tak jak czytamy dalej, w tym piątym wierszu, że oni czynili to w synagogach i na rogach ulic, aby się podobać ludziom. I to jest różnica, bo gdy zobaczymy do drugiego rozdziału Dziejów Apostolskich, czterdziesty drugi wiersz, to jednym z elementów życia chrześcijańskiego jest modlitwa. Tak jak my tutaj dzisiaj jesteśmy i się wspólnie modlimy. Możemy się modlitwą budować, ktoś może prosić o modlitwę wstawienniczą i to jest bardzo dobrze. Ale nie czynimy tego, żeby się podobać ludziom. Nie modlimy się po to, żeby pokazać komuś, kogo może i bardzo poważamy, że my dobrze się modlimy, bo jest to obłudne zgodnie z tym, co powiedział Pan Jezus. Modlitwa jest skierowana do Boga. Modlitwa jest skierowana, aby uwielbić Go w naszym życiu. I to jest taka ogólna zasada, która jest tutaj przytoczona, jeśli chodzi o, o taką wspólną modlitwę. A to, o co zostałem poproszony z jedenastego rozdziału Ewangelii Marka, to od dwudziestego wiersza. Pozwolę sobie przeczytać ten fragment do dwudziestego szóstego wiersza. A przychodząc rano, ujrzeli drzewo figowe uschłe od korzeni. I wspomniał Piotr i rzekł do niego: Mistrzu, oto drzewo figowe, które przekląłeś, uschło. A Jezus odpowiedział, rzekł im, odpowiadając, rzekł im: Miejcie wiarę w Boga. Zaprawdę powiadam wam, ktokolwiek by rzekł tej górze, wznieś się i rzuć się w morze, a nie wątpiłby w sercu swoim, lecz wierzył, że stanie się to, co mówi, spełni mu się. Dlatego powiadam wam, wszystko, o cokolwiek byście się modlili i prosili, tylko wierzcie, że otrzymacie, a spełni się wam. A gdy stoicie i zanosicie modlitwę, odpuszczajcie, jeśli macie coś przeciwko komu, aby i Ojciec wasz, który jest w niebie, odpuścił wam wasze przewinienia. Bo jeśli wy nie odpuścicie, i Ojciec wasz, który jest w niebie, nie odpuści przewinień waszych. Kochani, modlić może się każdy. Nie ma, nie ma przeszkód i przeciwwskazań, żeby modlił się nawet człowiek, który nie ma głębokiej relacji z Bogiem, tak jak słusznie było tu podkreślone, że modlitwa jest to relacja z Bogiem, jest to rozmowa z Nim, kiedy mamy ten czas spokojny, kiedy przychodzimy do Niego i nawet w myślach kierujemy na Niego swoją uwagę, prosimy Go o coś, ale też wyznajemy Mu wszelkie swoje troski. Mamy tą zachętę, że Bóg wie, czego potrzebujemy, zanim jeszcze Go o to poprosimy.
Powiem też inaczej. Wiele jest rzeczy, o które prosimy Boga, a wcale tego nie, nie potrzebujemy. To między innymi Jakub też w swoim liście powiedział, dlaczego Bóg nie wypełnia wszystkich modlitw, ponieważ człowiek prosi o rzeczy, których nie potrzebuje, bo zamierza je zużyć dla własnych przyjemności. I jest wiele takich elementów, które mówią o skutecznej modlitwie. My bynajmniej nie chcemy tutaj mówić i propagować teologii sukcesu, która polega, a wręcz jest coś takiego w niektórych kościołach, tak zwanych kościołach, żeby doprecyzować, że mówi się, że moc ma, moc ma, że słowo ma wielką moc i wystarczy, że coś powiemy z wiarą i to zaraz się spełni. Ludzie bardzo poważnie traktują siebie niemalże jakby byli Chrystusem, który tutaj właśnie odnośnie tego drzewa figowego rzekł do niego w konkretnym celu. Ale wydaje mi się, że nie możemy w taki sposób na to patrzeć, bo myślę, że każdy miał taką sytuację, że o coś poprosił Pana Boga, nie spełniło mu się to. Według mnie najważniejszą podstawą, jaką, o której powinniśmy pamiętać, kiedy kierujemy swoje modlitwy do, do naszego Pana, to jest to, żeby było to zgodne z Jego wolą. Nawet w modlitwie pańskiej modlimy się, niechaj dzieje się Twoja wola, jako w niebie, tak i na ziemi. Jeśli my się, kochani, będziemy rozeznawać coraz to bardziej w woli Bożej, poznając Boga przez Jego Słowo, to nasze modlitwy będą nakierowane na Niego samego, nie na nas. Nie na to, że będziemy nawet w większej mierze poświęcali czas naszych modlitw na to, żeby prosić Go w naszych intencjach. Nie, więcej czasu będziemy poświęcać, aby Go uwielbiać. Dlaczego? Dlatego, że Bóg wie, czego potrzebujemy. On doskonale zdaje sobie sprawę z tego, w jakiej sytuacji my się znajdujemy. I gdy spojrzymy na ten przykład, o którym Pan Jezus tutaj wskazał, bo wiemy, że gdy Chrystus z uczniami przechodzili nazajutrz, to ujrzeli to drzewo figowe, które było uschłe od korzeni. Uschłe od korzeni. Od samego dołu. Korzeń jest ważnym elementem każdego drzewa czy rośliny, ponieważ to przez korzeń idą soki, które sprawiają, że to drzewo czy roślina może żyć. Ale tutaj już w tej ziemi sam korzeń był uschły i niezdatny do tego, żeby te soki dawać temu drzewu.
I ten dwudziesty pierwszy wiersz może nam przynosić lekkie takie problemy z tym, bo w Biblii jest napisane, że mamy błogosławić, a nie przeklinać. Nawet tych, którzy w jakiś sposób no, sprawiają ból w naszym życiu. Mamy ich błogosławić, mamy za nich się modlić. A tutaj Piotr w dwudziestym pierwszym wierszu wskazuje na to, że to drzewo uschło z uwagi na to, że Pan Jezus po prostu je przeklął. I w jaki sposób mamy to rozumieć? Bo gdybyśmy spojrzeli na to, to rzeczywiście Jego słowo miało moc. Ale przecież my wiemy, że Jezus miał i ma moc, że Jezus jest Słowem Boga Ojca, że to przez Jezusa wszystko zostało stworzone, przez Niego i dla Niego. Jezus nie dosyć, że to, co mówił, to miało moc, to On jeszcze czynił. Musimy patrzeć na sens tego, o czym tutaj było powiedziane. Bo w dwudziestym drugim wierszu Pan Jezus, wyjaśniając właśnie, dlaczego to drzewo uschło, wskazuje i mówi: miejcie wiarę w Boga. Miejcie wiarę w Boga. I podał nawet jeszcze bardziej nieprawdopodobny przykład związany z górą. Wyobrażacie sobie taki, taką sytuację, w której e, mówi się do góry: wznieś się i rzuć w morze, a ona to czyni. A Chrystus o tym mówi. Ale tylko wtedy, kiedy ktoś nie powątpiewa w sercu swoim, lecz w to wierzy, że tak się stanie, to spełni mu się. Oczywiście ja podchodzę do tego jako sposób pewnej metafory. Chodzi mi o niektóre problemy i sytuacje w naszym życiu, które urastają do rangi góry, której nie jesteśmy w stanie w żadnej mierze przejść po prostu. Wydaje nam się ten problem za duży, ale zapominamy o tym, że dla naszego Boga nie ma problemów za dużych. Dla nas samych są, ale dla, ale dla naszego Boga nie ma problemów za dużych. I to drzewo, to drzewo wskazuje nam, wiemy dlaczego Pan Jezus to uczynił. Troszkę wcześniej, bo jedenasty rozdział i od dwunastego wiersza czytamy właśnie o tym drzewie, które było pokryte liśćmi i Pan Jezus podszedł do tego drzewa. Po co? Dokładnie. Podszedł, chciał zobaczyć, czy są, jest jakiś owoc, czy są figi. I co się stało tam? Poza liśćmi nic tam nie było. A drzewo figowe powinno wydawać owoce. Niestety tam nie było nic. Dlatego tu w czternastym wierszu czytamy, że Pan Jezus powiedział: niechaj nikt na wieki z ciebie owocu nie jada.
I nazajutrz właśnie, bo jesteśmy w tym, w tym fragmencie, kiedy przychodzili, to to drzewo było uschłe. Myślę, że to dało wiele do myślenia uczniom Jezusa. Chodzi o brak owoców, które człowiek nie wydaje w swoim życiu. W innym miejscu Bożego Słowa, piętnasty rozdział Ewangelii Jana, czytamy o tym, że Jezus jest, że Jezus jest prawdziwym krzewem winnym, a Bóg Ojciec jest winogrodnikiem. Powiedzieliśmy już sobie, że korzeń ma to do siebie, że dostarcza wszelkich potrzebnych składników mineralnych do latorośli. Wszyscy ludzie wierzący to latorośle. Jezus jest korzeniem, Jezus jest krzewem winnym z korzeniem, a Bóg, Ojciec, okopuje, podlewa, wszystko czyni, żeby ten krzew był jak najlepszy. Więc jeśli my nie trwamy w Bożym Słowie, jeśli nie ufamy Bożym Słowom, jeśli bez wiary podchodzimy do Bożego Słowa, to nie będziemy wydawać owoców w swoim życiu i będziemy jak to drzewo figowe, które powinno przynieść owoce, bo z natury tak to się dzieje. Tak samo chrześcijanin z nowej natury, nie ze starej, powinien wydawać owoce, ale jeśli tego nie robi, jeśli tego nie robi, to jest sytuacja bardzo, ale to bardzo kiepska. I tutaj ten dwudziesty czwarty wiersz czasami wydaje się, że on jest taki prosty. Wszystko, cokolwiek byście się modlili i prosili, tylko wierzcie, że otrzymacie, spełni się wam. No to możemy teraz zrobić taki konkurs. Po kolei każdy będzie wstanie i powie, co chce, żeby już ten problem się skończył i z wiarą o to będziemy prosić. Ale gdy pójdziemy do domu, to to się nie skończy. No i dlaczego? Czy, czy to słowo nie działa? Czy to słowo jest niewłaściwe? Oczywiście, że nie. Kochani, Biblia nam mówi, że myśli Boga to nie są nasze myśli. Bóg daleko dalej patrzy na nasze życie niż my. Dla nas coś czasowego wydaje się za ciężkie i nie chcielibyśmy, aby to było. Albo w naszym życiu pojawia się pewna osoba, pewna rzecz, pewna sytuacja, która wydaje nam się za ciężka, ale Bóg przez tą sytuację, przez tą osobę kształtuje nas w chrześcijański charakter. Sprawia, żebyśmy jeszcze bardziej Mu ufali. Gdyby nie to, to nigdy byśmy dalej ze swą wiarą nie poszli. A wydaje mi się, że wiara jest progresywna. Od takich najmniejszych rzeczy aż po sytuacje bardzo skrajne w naszym życiu, kiedy musimy postawić wszystko na jedną kartę, tak mówiąc kolokwialnie. Albo zawierzę Chrystusowi, albo zawierzę komuś innemu. I tak jest. Gdyby Bóg od razu dał nam takie różne sytuacje bardzo trudne, moglibyśmy tego po prostu nie przetrwać.
Więc patrząc na ten fragment, ten dwudziesty czwarty wiersz, musimy też odnosić się do innych miejsc w Bożym Słowie, między innymi do listu Jakuba, o którym mówiliśmy, zbadać swoje wnętrze i serce, czy przypadkiem to, o co się prosimy, nie ma zaspokoić naszego ciała, nie ma zaspokoić naszej woli cielesnej. Bo nie wiem, czy zwróciliśmy uwagę, ale Pan Jezus mówił, żebyśmy modlili się w Jego imieniu. I my się modlimy w imię Jezusa. Ale to nie jest taka tajemnicza formułka w imię Jezusa, że powiemy w imię Jezusa. Dla przykładu świadkowie Jehowy też modlą się w imię Jezusa. Ale dobrze wiemy, że nie są posłuszni Bożemu Słowu. Dlaczego? Dlatego, że pośrednikiem jedynym jest wyłącznie Chrystus, a nie jeszcze dodatkowi ludzie. I w tym zakresie akurat, ale także i w innych nie są posłuszni Bożemu Słowu. Więc oni też się modlą w imię Jezusa. Inne odłamy też mogą się modlić w imię Jezusa. Co to znaczy modlić się w imię Jezusa? Teraz to już troszkę inaczej jest, ale kiedyś król, jak wysyłał swojego posłańca z jakimś rozkazem, to ten posłaniec szedł i mówił: w imię króla tego i tego przekazuję tobie tą wiadomość. Nie mógł nic innego dodać. Przyszedł przekazać konkretną wiadomość od króla. I kiedy myślimy o tym, jak modlić się w imieniu Jezusa, to tak jakbyśmy w miejsce Jezusa modlili się do Boga Ojca. Czyli to, o co modliłby się Chrystus, to o to my powinniśmy się modlić. To już jest trudniejsze. Bo teraz musimy, musimy zobaczyć, jak nasz Pan by się modlił, o co by się modlił. Przecież wiemy, że Jego droga do, do męki była trudna, że Pan Jezus nie przyszedł, aby mu służono, tylko aby sam służył. W imię Jezusa, w Jego miejsce, tak jak Pan Jezus modlił się na przykład modlitwą arcykapłańską, siedemnasty rozdział Ewangelii Jana, kiedy mówił, że modlę się też za tymi, którzy uwierzą. Chcę, aby ci, którzy uwierzyli we mnie, byli tam, gdzie ja będę. Jego modlitwy były nakierowane wyłącznie na to, żeby aby chwalić Boga. Czy nasze modlitwy są skierowane na Boga, żeby chwalić Go? Żeby nie przejmować się tym, co może negatywnego dzieje się w naszym życiu, bo przecież Bóg ma o nas staranie. Ja nie twierdzę teraz, żeby, żeby teraz w ogóle się nie modlić, nie mówić Bogu o naszych problemach. Jak najbardziej trzeba. Ale one, kochani, nie mogą stanowić czegoś ważniejszego w naszej modlitwie niż wychwalanie samego Boga. I jeszcze jedną tylko rzecz chciałbym podkreślić odnośnie dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego wiersza.
W Kościele Powszechnym całkowicie wykreśliło się przy odmawianiu modlitwy Ojcze Nasz ostatnie wiersze, szósty rozdział, czternasty, piętnasty wiersz. Bo jeśli odpuścicie ludziom ich przewinienia, odpuści wam Ojciec Wasz Niebieski. A jeśli nie odpuścicie ludziom, i Ojciec Wasz Niebieski nie odpuści waszych przewinień. Innymi słowy, wierzymy w to, że jesteśmy odkupieni krwią Chrystusa, że przez wiarę w Jezusa Chrystusa została nam przydzielona Jego sprawiedliwość, że Bóg się na nas nie gniewa, bo pojednał nas ze sobą przez Jego krew. Ale co się dzieje na płaszczyźnie tutaj w naszej duszy? Czy jest coś, co nie pozwala nam przebaczyć komuś z serca? Bo jeśli tak, to to jest poważny problem. Ten problem dotyka, będzie dotykał naszej relacji z Bogiem, czyli modlitwy. Gdy zanosimy swoje modlitwy, to mamy odpuszczać, jeśli mamy coś przeciwko komuś. Dlaczego? Ponieważ Ojciec nasz w niebie również odpuścił nam nasze przewinienia przez ofiarę Jezusa. Czy jest jakaś rzecz, której nie bylibyśmy w stanie odpuścić, która jest większa niż to, co zrobił dla nas Jezus na krzyżu? Przecież też nie było powodu, żeby za nas umierał. Nasze życie było całkowicie odległe od Boga, ale Bóg nas umiłował, niezależnie od naszych uczynków. Jak jest z nami, chrześcijanami, uczniami Jezusa? Czy odpuszczamy, albo czy odpuściliśmy z serca? Kochani, tu nie chodzi tylko o to, żeby jakąś rzecz przypudrować albo kurtuazyjnie się zachować, bo kurtuazja jest dzisiaj obecna. Kurtuazja jest dzisiaj obecna. Ładnie się to nazywa kurtuazja, a brzydko to się nazywa obłuda. Na zewnątrz jest inaczej, w sercu jest inaczej, ale Pan mówi, żeby takim nie być. Bo jeśli my nie odpuścimy swoim winowajcom, to i Ojciec w niebie nie odpuści naszych przewinień. Cóż za przykrość. Przecież przed chwilą powiedzieliśmy, że po to właśnie Pan Jezus za nas umarł. Ale po naszej stronie też jest pewna odpowiedzialność. To się wiąże z naszą wolną wolą. Bóg nie może nas przymusić, żebyśmy komuś odpuścili nasze winy. Bóg nie może nas przymusić, abyśmy komuś odpuścili ich winy. Bóg może cię przekonywać, może mnie przekonywać, ale na pewno cię nie zmusi. To już od ciebie w tym momencie zależy, co z tym zrobisz. Chciałbym, kochani, podkreślić to, tą rzecz. Jeśli jest jakaś sytuacja sporna w naszym sercu, jeśli nie potrafimy komuś odpuścić jego przewinień, tak z serca, to powinniśmy zwrócić się do Boga o prośbę, ponieważ to realnie zagraża naszej relacji i modlitwom, które kierujemy.
Niech Bóg, kochani, błogosławi nas w tym, abyśmy naprawdę potrafili modlić się w taki sposób, w jaki modliłby się Pan Jezus. Niech, niech Bóg sprawia w nas to chcenie i wykonanie, aby nasze życie oddawało chwałę Jemu we wszystkim, co czynimy, abyśmy byli Jego wiernymi świadkami. Niech Bóg was też błogosławi w tym. Amen.